Najtansza w świecie benzyna chleba i leków zastapi, siedem milionów uchodzców, konca kryzysu nie widac. Od dekady to panstwo pograzone jest w totalnym kryzysie politycznym, gospodarczym, spolecznym i Bóg wie jeszcze jakim. Polskę od Wenezueli dzieli prawie dziewięć tysięcy kilometrów. Jednak jeszcze dalej nam, zyjacym w państwie wysoko rozwiniętym, tak jest klasyfikowana R P w ekonomicznych rankingach. Do zrozumienia tego, czym jest życie, a raczej wegetacja, w Wenezueli. Na okoliczność dziesięć rocznicy wyborów prezydenckich, które na dobre rozpalili już wcześniej zarzacy się kryzys. Polska misja medyczna, wspomagająca uchodzców wenezuelskich, przypomina, że z każdym rokiem sytuacja ekonomiczna stawała się coraz trudniejsza. Pogłębiał się poziom ubóstwa, a mieszkańcy byli narażeni na rosnącą przemoc. Teraz płaca minimalna i emerytura wynosząca sto trzydzieści boliwarów, ok. pięć, trzydzieści dolarów amerykańskich, miesięcznie pokrywa zaledwie jeden procent koszyka podstawowych produktów żywnościowych dla pięcioosobowej rodziny. Wyliczony przez O N Z próg skrajnego ubóstwa wynosi pięćdziesiąt siedem dolarów amerykańskich. To kwota nieosiągalna dla większości mieszkańców. Czym to skutkowało? A tym, że z trzydziestomilionowego państwa, z bogatymi zlozami ropy naftowej, dwadzieścia jeden miejsce w rankingu pięćdziesiąt światowych producentów, z tendencja spadkowa, siedem milionów ludzi musiało szukać lepszego i bezpieczniejszego życia poza jego granicami. Bezpieczniejszego. Wykonane przez organizację pozarządową Medicos por la Salud badania ujawnilo, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku aż pięćdziesiąt dziewięć procent szpitali w kraju zgłosiło incydenty przemocy wobec członków kadry. Rodziny obwiniają personel o brak zaopatrzenia niezbędnego do prowadzenia leczenia. Czas oczekiwania na pomoc w przypadku zawalu serca wynosi średnio jeden godzina dziewiętnaście minut. Choć powinien być zbliżony do trzydziestu minut. Brak leków w szpitalach sprawia, że lekarze muszą prosić rodzinę pacjenta, by sami ich szukali. Lekarze to jest ludzie. Wenezuelę opuściło już czterdzieści dwa tysiące pracowników służby zdrowia. Specjaliści, którzy obawiają się o własne bezpieczeństwo nawet w miejscu pracy, szukają zatrudnienia w innych krajach Ameryki Łacińskiej. Często to właśnie oni opiekują się migrantami z Wenezueli, doskonale rozumiejąc ich sytuację. Trudny los spotyka również tych, którym uda się opuścić Wenezuelę. Połowa migrantów w regionie Ameryki Łacińskiej i Karaibów nie może sobie pozwolić na trzy posiłki dziennie. Mierza się ten z trudnym dostępem do podstawowych usług i pracy. Szczególnie wrażliwa grupa S A kobiety i nastolatki.
które padają ofiarami przemytników ludzi i S A zmuszane do pracy seksualnej, komentuje Małgorzata Olasińska-Hart z Polskiej Misji Medycznej, P M M. Krakowskie Stowarzyszenie niesie pomoc potrzebującym biedacym, jeszcze w Wenezueli, jak i w Kolumbii, gdzie schronienie znalazło dwa przecinek pięć milionów uchodzców. W wenezuelskim Rubio, tuż przy kolumbijskiej granicy, polska organizacja wspiera działanie kliniki Benedykta X V I. Personel udziela darmowej opieki medycznej między innymi z zakresu medycyny ogólnej, ginekologii, położnictwa, pediatrii. Dodatkowo, prowadzone są warsztaty reagowania na zagrożenie związane z przemocą ze względu na płeć. W Kolumbii uchodźczynie mogą liczyć na konsultacje prenatalne w bezpłatnych klinikach mobilnych w Bogocie. A towarzyszą im materiały i spotkania na temat zdrowia reprodukcyjnego i seksualnego. Dla wielu kobiet takie miejsca to jedyne źródło informacji i niezbędnej opieki. W styczniu w świat poszła wiadomość, że wenezuelski rząd odnotował sukces, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku roczna inflacja wyniosła dwieście trzydzieści cztery procent. Rok wcześniej była na poziomie sześćset osiemdziesiąt sześć procent. Litr benzyny kosztuje tam zero przecinek zero szesnaście dolarów amerykańskich. Dlatego, że w niemal sto procent jest subsydiowane przez rząd. Pół kilograma chleba kosztowało w dwa tysiące dwudziestym drugim roku równowartość prawie dziewięć złotych benzyny, która jest reglamentowana, chleba i leków nie zastapi.